Witajcie w kolejnym filmie po przerwie, której się nie spodziewałam, ale później się Wam wytłumaczę, bo na razie zabieram Was na spacer. Jest środek lipca, przepiękna pogoda. <laughs> Także idziemy na plac zabaw, idziemy się troszkę wygrzać w słoneczku, pobyć na świeżym powietrzu. 5 minutek od naszego domu mamy taki park, jakiś stary kościół, jakieś groby. <laughs> Idziemy dalej. Motylek ma gniazdko?
No tutaj ma taki i chyba tu.
Gdzie idziemy? Je? Pokrzywy, no. Wracamy już do domku. Nie wiem nawet, która jest godzina, ale wydaje mi się, że byłyśmy bardzo długo na tym placu. Zobaczcie, jak to jest zielone, jak w dżungli. Ten plac zabaw to jest jeden z Natalii ulubionych. Zobacz, mogłaby tu siedzieć godzinami. Mi też się podoba, bo jest fajnie w lasku, jest zielono. Można sobie pobyć na świeżym powietrzu. Dzisiaj spotkaliśmy fajne dzieciaki na placu. Także Natalia zadowolona. Ja też zadowolona. I teraz wracamy do domu <laughs> pod górkę, więc już nie będę nic gadała. Ogólnie nasza ulica jest bardzo zielona, ale na przykład tu naprzeciwko pięknego, zadbanego ogródka jest też takie coś. Co tu? Spadł? O nie! Chcesz je zdjąć?
Tak.
Więc takie widoki u nas też są, zwłaszcza w centrum miasta. My na szczęście mieszkamy na uboczu. Jest tutaj dużo zieleni.
Opowiedzieć w domku i wtedy zrobić piasek. I będzie się.
Wczoraj u nas było prawie 30 stopni i naszła mnie ochota na taki letni obiad. Mi się letni obiad kojarzy z takim świeżym kalafiorkiem albo z fasolką szparagową, z młodymi ziemniaczkami, z koperkiem. I dzisiaj chodziłam, obeszłam 3 polskie sklepy, Sainsbury, Lidl i nigdzie nie mogłam znaleźć świeżego kalafiora. Wszędzie były tylko same mrożonki, więc w końcu stwierdziłam, że zrobię mizerię. Do tego właśnie młode ziemniaczki z koperkiem i piersi z kurczaka właśnie będę smażyć w panierce. No i będzie taki letni obiadek. Nie do końca to, co chciałam, bo taką miałam ochotę właśnie na tego kalafiora z masłem, ale no niestety nigdzie go nie dostałam. Może Przejdę się do polskiego sklepu jeszcze jutro, może chociaż nie jutro, raczej nie mają dostawy w niedzielę. Chyba we wtorki i czwartki z tego co kojarzę. No, to we wtorek pójdę do polskiego sklepu, może będą wtedy mieć świeże kalafiorki i kupię, bo taką mam ochotę, że jak go nie zjem, to padnę chyba. Macie tak czasami, że macie na coś taką ochotę, że musicie to po prostu zjeść? Właśnie się <clears throat> niedługo wybieram do optyka. Niedługo, w sensie dzisiaj, niedługo, za kilka godzin, bo muszę sobie zrobić badanie wzroku i kupić nowe okulary w końcu po 3 latach, bo już czuję, że te są za słabe. I idę oddać do Primarka sukienkę. Tak mi się podobała na wieszaku, ale tak jak myślałam, niestety ten krój chyba mnie jeszcze po prostu pogrubia. Chyba że za duży rozmiar wzięłam. Przymierzę sobie, jeżeli będzie jeszcze mniejsza i zobaczę, ale wydaje mi się, że chyba nie powinnam nosić takiej <laughs> sukienki. Może jeszcze jakby cycory były mniejsze, to by też trochę inaczej wyglądało, ale nie za bardzo mi się to podoba. Przymierzę sobie, tak jak mówię, mniejszą. Oddałam sukienkę i tak jak myślałam, po prostu mi ten krój nie pasuje. Przymierzyłam mniejszy rozmiar i tak było fatalnie, więc kupiłam sobie spodnie zamiast <laughs> sukienki. Takie fajne na lato. O, nie widać całych. Takie materiałowe. No, materiałowe. Wszystkie są <laughs> materiałowe, jakby nie patrzeć. W sensie nie jeansowe, chyba o to mi chodziło. O. Więc takie fajne do pracy, cienkie. Długość taka do połowy łydki. Łatwiej by było, jakbym po prostu to postawiła i się odsunęła. O, takie troszeczkę wyższe. Tak to wygląda. Bardzo są przyjemne i wygodne. I jeszcze były w bardzo dobrej cenie, bo kosztowały jedyne 5 funtów. No, więc fajnie. Mam chwilę czasu, także idę ogarnąć chałupę, bo jest syf, że hej. Siebie też idę ogarnąć, bo moje paznokcie to wyglądają jak idź stąd nie wracaj, także muszę usiąść w końcu, wziąć moją lampę i wziąć się za to. Nie chce mi się, ale <laughs> muszę. No. Chaty też mi się nie chce ogarniać, dlatego zamiast robić to, co mam do roboty, to ja oczywiście siedzę. Wymyślałam sobie dzisiaj nagrywanie, bo tak bardzo mi się właśnie chce zająć obowiązkami domowymi, że robię wszystko, żeby tylko nie robić tego. Też tak macie? <laughs> No. A chcecie zobaczyć, jak wygląda angielskie lato?
Tadam! No, to znaczy nie jest tak źle ogólnie cały czas, bo nawet ostatnio było, Jezus Maria, nawet ostatnio było trochę, no nie, no naprawdę było sporo takich fajnych, ciepłych dni i mogliśmy sobie poplażować i w ogóle. Ale no, jest tak w kratkę. Raz jest chłodno i pada, raz jest gorąco i bezchmurne niebo i gorąco tak, że nie da się wyrobić. Ale mam nadzieję, że spełnią się prognozy, bo na przyszły tydzień zapowiadają, że cały tydzień ma być bezchmurne niebo, słońce, no bezchmurne niebo i słońce, jakby to jedno i to samo. I ma być bardzo, bardzo ciepło, także fajnie. Cieszę się bardzo, oby tak było, bo lubię, lubię, lubię ciepełko, no. Dobra, bo ja gadam o pogodzie znowu i bez sensu. No, dobra. No to lecę ogarniać w końcu. Robię kawę i lecę ogarniać. Na koniec tego vloga, chociaż w sumie pewnie nie na taki koniec, bo jak znam życie, jak ja się rozgadam, to wcale jeszcze przez parę minut końca nie będzie. Ale no powiedzmy, że już na koniec tego vloga chciałam Wam parę rzeczy powiedzieć, wytłumaczyć się, <laughs> znaczy może nie wytłumaczyć, o Jezus, po prostu Wam powiedzieć, no co tam się działo u nas, kiedy nas nie było. Znaczy w sumie nic takiego specjalnego się nie działo, ale stwierdziłam, że po prostu parę rzeczy powiem i no jeżeli ktoś zadecydował się nas subskrybować z jakiegoś powodu i czekał na vlogi i nas ogląda na bieżąco lub oglądał, no to jednak chciałabym po prostu dla tych osób powiedzieć, czemu nas nie było. Tak w skrócie, no poczucie mi nie pozwalało nagrywać, to znaczy nie pozwalało, jakby cały czas gdzieś mi chodziło po głowie, że chciałabym usiąść i coś powiedzieć i brakowało mi tego, gdzieś tam cały czas mnie do tego YouTube'a ciągnie. Chociaż czasami widzę same takie, no nie, że same minusy, ale ten hejt w sieci, to wszystko to mnie tak przygnębia, że masakra. Ale no cały czas gdzieś tam coś mnie ciągnie. Nie wiem, czy dlatego, że jestem gadułą, że nie wiem, lubię rozmawiać na różne tematy, czy dlatego, że sama takie vlogi oglądam i chciałabym też coś takiego robić, nie wiem, ale po prostu ciągle mnie do tego gdzieś tam pcha coś, żeby jednak nagrywać. No ale tak jak mówię, samo poczucie mi trochę nie pozwalało jednak.
Więc taki paradoks. Chciałam, ale nie miałam na to siły. Gdzieś już tam nie starczyło miejsca na jakąkolwiek kreatywność. Niestety te ostatnie miesiące, może oprócz lipca, ale no kwiecień, maj, czerwiec to takie miałam raczej słabe. Takie powody, no w sumie to jakby nie ma znaczenia, bo każdy ma jakieś tam swoje problemy, mniejsze lub większe. Jedni mają większe, jedni mniejsze, wiadomo. Już nawet nie chodzi o to, żeby się wdawać jakoś w szczegóły. Są osoby, które z poważnymi problemami sobie potrafią poradzić, a są takie, które z jakimiś mniejszymi sobie nie potrafią radzić. Ale co chciałam Wam powiedzieć, to że jak naprawdę już czujecie, że sami sobie z czymś nie radzicie, to warto jest się naprawdę wybrać do specjalisty, warto, żeby sobie pomóc. Czasami wystarczą jakieś może leki, czasami wystarczy rozmowa, nie wiem, komuś terapia. Ja akurat nigdy jeszcze na żadnej terapii nie byłam w swoim życiu, ale nie wiem, może kiedyś się jeszcze wybiorę. W każdym razie, no warto, warto i szkoda po prostu czasu na to, szkoda marnować czasu, szkoda czasu na to, żeby się gdzieś tam codziennie budzić i nie mieć na nic siły, nie cieszyć się z tego, co się dzieje dookoła, nie zwracać uwagi na te pozytywne rzeczy, tylko ciągle gdzieś się zagłębiać w jakichś takich złych myślach. Po prostu szkoda czasu. To się łatwo mówi, wiadomo, ale naprawdę trzymam kciuki za wszystkie osoby, które gdzieś tam nie za bardzo się dobrze czują i no, jest wiele takich osób i nie jesteście na pewno z tym sami. I tak się zastanawiałam, czy w ogóle poruszać te tematy. Stwierdziłam, że chciałabym chociaż napomknąć, bo wiecie, też jakby często jest tak, że oglądamy kogoś na YouTubie, czy tam gdzieś śledzimy na Instagramie, na TikToku i widzimy tylko skrawek czyjegoś życia i mamy wrażenie, że o wow, tej osobie to wszystko wychodzi, ona zawsze ma tyle siły, zawsze nie jest tak. Ja wtedy, kiedy mam te gorsze dni i gorszy czas, to po prostu nie nagrywam, więc jakby też może tego wszystkiego nie pokazuję. Nie wiem, czy trochę z obawy przed hejtem, czy po prostu, nie wiem, nie do końca czuję się na siłach, żeby to pokazywać, żeby o tym mówić. A z drugiej strony też jakby nie chcę ukrywać i udawać, że o, wszystko jest super, będę nagrywała, pokazywała, jak mi to wszystko nie fajnie dzisiaj nie wyszło, jaka jestem uśmiechnięta i zadowolona, a prawda jest zupełnie inna. Dlatego w takich chwilach, kiedy gdzieś tam mam gorsze samopoczucie, no to po prostu nie nagrywam. No i dlatego nie było nas przez taki dosyć długi już czas. No, ale już teraz jest lepiej i może no nie będę znowu mówiła, że o, chciałabym, żeby vlogi się pojawiały raz na tydzień i obiecuję, że tak będzie, bo stwierdziłam, że nie ma <laughs> sensu już tak i po prostu nie ma sensu nic obiecywać, nie ma sensu nic postanawiać. Jak będą, to będą. Mam nadzieję, że uda się jak najczęściej. Jeżeli te vlogi Wam się podobają, jeżeli macie ochotę nas oglądać, być na bieżąco, no to zasubskrybujcie nasz kanał. Jeżeli Wam się vlog podobał, dajcie łapkę w górę.
Zostawcie komentarz. Nawet ostatnio nie odpisałam przez właśnie chyba już 3 miesiące na komentarze, które dostałam. Zresztą bardzo miłe komentarze, więc muszę to zrobić. Właśnie sobie piję mrożoną kawkę, sobie wrzuciłam lody. Zrobiłam sobie zbitą śmietankę. Pycha. Jest tak gorąco. U nas jest 26 stopni tylko w mieszkaniu. Ostatnio było 30 prawie. Więc nie jest tak źle. Mam nadzieję, że nie zagłusza mnie tutaj dźwięk bambusowych dzwoneczków za mną, ani skrzypiące karnisze w pokoju. Mogłabym zamknąć okno, ale bym się chyba rozpłynęła, także mam nadzieję, że nie będzie tego bardzo słychać. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? A chciałam w ogóle... Mam też wrażenie, że ja czasami nie nagrywam, nie mówię pewnych rzeczy, nie wywnętrzam się. Troszkę się obawiam jednak tego, co ktoś mi napisze w komentarzu i tak dalej, a z drugiej strony jakby ja sama sobie cenię, kiedy ludzie, których oglądam na YouTubie, o tym mówią i są szczerzy, no bo właśnie tak jak wcześniej mówiłam, nam się czasami wydaje, że oglądamy kogoś i wow, ta osoba zawsze jej wszystko wychodzi, zawsze jest ze wszystkiego zadowolona, szczęśliwa, pełna energii. No a potem jednak jak ta osoba ma gorszy dzień i o tym powie, że ten gorszy dzień ma, to do nas dochodzi, o kurczę, no to jednak nie jesteśmy sami, nie tylko my tak mamy, że nie mamy siły czasami, że wszystko nas wkurza, że dzieci dokazują, że tu się z kimś pokłócimy, tu nam coś nie wyszło. Znaczy jakby nie, że się cieszę, że ktoś inny też tak ma, ale wiecie, co mam na myśli, to dodaje takiej otuchy w takim sensie, że nie tylko my tak mamy. No, mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. A co do hejtu, no to właśnie też tak jak mówię, nie, na przykład boję się wdawać w szczegóły, chociaż z jednej strony może komuś wysłuchanie czegoś takiego by pomogło, ale na przykład ostatnio też dostałam taki komentarz, że przestań się przejmować głupotami, weź się do roboty, to nie będziesz miała czasu się pierdołami przejmować i tak dalej. I tak sobie myślę, kim jest jakiś obcy dla mnie człowiek, który mnie nie zna, żeby mi w ogóle coś takiego pisać? No z drugiej strony myślę, po prostu ta osoba tak naprawdę no jest właśnie hejterem, tak? Jest takim trolem, który tylko chce komuś wbić szpilę tak naprawdę po to, bo nie wiem co, bo sprawia mu to przyjemność i czy warto się tym przejmować? No nie, ale z drugiej strony to boli, jak się coś takiego czyta, robi się człowiekowi przykro i powiem szczerze, że mnie to bardzo odwodzi od pomysłów nagrywania kolejnych odcinków, mnie to strasznie dołuje. I pomyślałam sobie, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, ale w sumie to jest mój kanał, więc mogę tak naprawdę robić, co chcę. Chciałabym, żeby u mnie takiego hejtu nie było i dlatego będę komentarze kontrolować, to znaczy nie tak, że w ogóle je wyłączę, bo nie chcę tego robić, bo są jednak osoby, które wniosą tutaj do tej naszej społeczności coś fajnego i coś ciekawego, interesującego, więc nie chcę zupełnie wyłączać komentarzy. Też może ktoś chciałby się czegoś dowiedzieć, o coś zapytać i w tym momencie zadanie komentarza to jest właściwie najprostsza droga, żeby to zrobić.
I jakby też nie chodzi mi o to, że każdy musi mi słodzić i mówić wow, ale super vlog i nie wiadomo co. Nie, nie o to mi chodzi, bo jakby krytyka krytyką, ja jestem otwarta też na to, ale chodzi mi o taki typowy hejt, taki wiecie, takie jakieś chamskie teksty, takie bardzo... Nawet nie wiem, nie mam słów, bo powiem Wam szczerze, że mi by nie przyszło do głowy komuś napisać takich rzeczy, jakie ludzie potrafią czasami napisać właśnie, dlatego tylko, że są anonimowi i że mogą. Piszą, bo mogą. Na zasadzie, wiecie, okazja czyni złodzieja. I po prostu mnie to strasznie przygnębia. Nawet jak wchodzę na... Nawet nie chodzi o mnie, o mój kanał, tylko mam osoby, które gdzieś tam oglądam, no i czasami gdzieś tam zerknę na te komentarze. Wiecie co, jak ja czasami czytam u kogoś pod vlogiem takie hejterskie komentarze, to aż mnie krew zalewa, naprawdę. Chociaż to nie jest skierowane do mnie, ale krew mnie zalewa, że ktoś może taki być. Jest to niesamowicie dla mnie przygnębiające i no wkurza mnie, no po prostu mnie to wkurza, że ludzie mogą tak bez ogródek coś napisać drugiemu człowiekowi, którego w ogóle nie znają, bo nie wiem, bo po prostu co, bo im to sprawia przyjemność, że komuś się zrobi przykro, to jest tak słabe i dlatego ja nie chcę, żeby u mnie takie coś było na kanale. Nie chcę takiej nienawiści, szerzenia takiego jakiegoś, nie wiem, czegoś. Nawet nie umiem tego nazwać, ale jest tego coraz więcej w sieci, mam wrażenie, i jakby są osoby, które chcą nagrywać, które gdzieś tam się w tym spełniają z jakiegoś, nie wiem, powodu, może sami nie wiedzą z jakiego do końca, tak jak ja nie wiem, <laughs> ale po prostu chciałabym to robić a nie chcę u siebie czegoś takiego mieć na kanale i wiecie co, no nie wiem, może ktoś powie, że to głupie, ale ja tak chyba będę robić, że nie będę dopuszczała do komentarzy takich negatywnych, w sensie, no jeżeli ktoś będzie chciał, to i tak to skomentuje i ja to zobaczę, więc mi się i tak w zasadzie zrobi przykro, bo ja to będę musiała przeczytać, żeby ten komentarz zatwierdzić lub odrzucić, ale będę odrzucać te hejterskie komentarze, ich tutaj po prostu nie będzie. Jak ktoś mnie skrytykuje, ale zrobi to w kulturalny sposób, w porządku, ale jeżeli to będą takie, wiecie, typowe, chamskie jakieś komentarze, to tego nie będzie. Ja po prostu będę je wyrzucać. Wyrzucać je z głowy, wyrzucać je z tego kanału, wyrzucać je spod tych vlogów, bo tak jak mnie zalewa krew, jak czytam komentarze u kogoś innego, tak samo nie chcę, żeby ta nienawiść, ta niechęć, to coś szerzyło się tutaj. Dlatego po prostu czegoś takiego u mnie nie będzie. I myślę, że mi też będzie dużo łatwiej przez to nagrywać, mówić to, co chcę mówić, bez takiego strachu, że o, bo tu ktoś powie to, a tu ktoś powie tamto. Znaczy i tak, jeżeli ktoś, tak jak mówię, jak ktoś będzie chciał, to to napisze i ja to zobaczę, ale inaczej będzie, jak ja to zobaczę raz i to po prostu usunę, w ogóle tego nie wrzucę pod filmem, a inaczej będzie, jak kolejne osoby zaczną to komentować, dodawać coś od siebie albo kłócić się z tą osobą, która to dodała, ten hejterski komentarz i z tego się robi, wiecie, później taka wojna między ludźmi. Naprawdę ja czegoś takiego tutaj nie chcę.
No. Od dawna chciałam w sumie o tym powiedzieć, bo wydaje mi się, że bardzo ten strach przed hejtem też mnie hamuje tutaj przed powiedzeniem pewnych rzeczy. Nawet przed tym, co Wam już dzisiaj powiedziałam a propos tego złego samopoczucia. I myślę, że taka decyzja, że właśnie nie będzie tego hejtu tutaj, też pozwoli mi się otworzyć i powiedzieć Wam dużo więcej takich rzeczy, które bym chciała powiedzieć, takich od serca, od siebie, o sobie, też o tych negatywnych rzeczach, o tym, co czasami mnie gnębi, co się dzieje też, nie tylko tego dobrego, ale też tych takich gorszych rzeczy. Bo może ktoś będzie w podobnej sytuacji, może ktoś będzie potrzebował usłyszeć, że ja też tak mam, że są osoby, które też tak mają i tak dalej, i tak dalej. Więc tyle Wam mam do powiedzenia i życzę Wam wszystkiego dobrego. Miejcie miły dzień, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym vlogu. Dzięki, że jesteście. Buziaczki, pa pa.